Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Siemianowice Śląskie, Rondo Siemion. Prezydentem tego miasta jest Paweł Piech, który poświęcił to miasto Niepokalanemu Sercu Maryi. Od tego momentu zaczęły się dziać cuda. W ciągu 4 lat ponad 600 inwestycji. Przyjechałem zobaczyć te cuda w mroźny niedzielny dzień, chociaż słońce świeci. Nad rondem Siemion. 21 październik 1986. Bóg powiedział do Wasuli, czyli również do ciebie. Jęczę z bólu i odczuwam litość, gdy widzę was idących w stronę zasadzek przygotowanych dla was. Jakże mógłbym nie cierpieć, widząc moje dzieci w mocy zła. Pozostanę w was, kochając was.